Jak się poznaliście?
O, się poznaliśmy.
Tutaj mogą być właśnie te dwie różne wersje, więc może...
<laughs> Ustaliliśmy wspólną.
Nie, no szczęście.
Dobra, rozumiem.
Nie, to już jak księdzu przed ślubem musieliśmy powiedzieć, ile lat, nie?
Nie.
Wcześniej.
Mhm.
Jak? Poprzez wspólnych znajomych.
Tak, poprzez znajomych.
Poprzez Bartka Ćmila.
O!
Ja wiem, że jest to pewnego rodzaju posługa. Jeżeli ja dostałam pewnego rodzaju talent i Pan mi to pokazał, to nie mogę tego zatrzymać dla siebie. Jakby mam takie poczucie, że ja źle się z tym czuję, ale też moje serce bardzo tęskni do tej posługi.
Mhm. Czym dla was jest wiara? Jakbyście mogli to określić?
To żona najpierw.
Dobrze.
<laughs> Ja mogę powiedzieć.
Skarbem.
Dla mnie to tak, pierwsze, co mi tak przyszło na myśl, to jest takim spotkaniem.
Czymś najcenniejszym.
Spotkaniem z drugą osobą, czyli w tym momencie z Jezusem.